Przymusowa restrukturyzacja Getin Banku stanowi sygnał ostrzegawczy dla frankowiczów z innych banków, aby bezzwłocznie podjęli działania celem uwolnienia się spod wpływu toksycznego produktu, jakim niewątpliwie jest kredyt indeksowany, tudzież denominowany do waluty CHF. Tym bardziej, że przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego w stanowisku przygotowanym na rozprawę przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie C 520/21 w dniu 12 października 2022 roku powołał się na prawdopodobieństwo upadłości jednego lub kilku dużych banków posiadających portfel kredytów pseudowalutowych. Takiego pesymistycznego scenariusza dzisiaj nie można niestety wykluczyć w przypadku Banku Millennium, który ubiegły rok zamknął ze stratą w wysokości miliarda 300 tysięcy milionów złotych, a tylko za ostatni kwartał zanotował bezprecedensową stratę na poziomie miliarda złotych. Bank Millennium nie spełnia minimalnych wymogów kapitałowych, w związku z czym został objęty planem naprawy. To jeszcze nie przymusowa restrukturyzacja, ani tym bardziej upadłość, ale pogarszające się systematycznie wyniki i topniejące kapitały własne mogą być powodem do niepokoju. Szacuje się, że Bank Millennium plasuje się w ścisłej czołówce najczęściej pozywanych przez kredytobiorców banków, a ta okoliczność skutkuje systematycznym pogarszaniem się sytuacji finansowej banku w wyniku przegranych postępowań sądowych. Dlatego też frankowicze z Banku Millennium powinni zawczasu zadbać o swoje interesy i tym samym dochodzić na drodze sądowej ustalenia nieważności zawartej umowy kredytowej, tak aby nie doświadczyli problemów, jakie mają obecnie kredytobiorcy z Getin Banku, którzy w wyniku wszczęcia procesu przymusowej restrukturyzacji mogą mieć znaczne trudności z dochodzeniem roszczeń z tytułu nieuczciwych umów indeksowanych do waluty franka szwajcarskiego. W tym miejscu należy nadmienić, iż ugoda z Bankiem Millennium nie jest dobrym sposobem rozwiązania problemu frankowego, bo jedynym wygranym jest w tej sytuacji bank. Rozsądnym wyjściem jest jak najszybsze złożenie do sądu pozwu i domaganie się unieważnienia abuzywnej umowy oraz zwrotu nieprawnie pobranych przez bank kwot. Należy się spodziewać, że bank w obecnej sytuacji będzie starał się zaproponować frankowiczom jak najwięcej niekorzystnych dla nich ugód. Tymczasem należy mieć na uwadze, iż w wyniku zawarcia ugody umowa kredytowa będzie realizowana nadal, tyle że na innych niż dotychczas warunkach.
Zgodnie z proponowanym dotychczas wariantem propozycji ugodowych wystosowanych przez Bank Millennium do naszych klientów, kredyt udzielony na podstawie umowy zostałby rozliczony tak, jakby od daty zawarcia umowy stanowił kredyt złotowy, a zatem z zastosowaniem oprocentowania WIBOR, przy czym należy mieć na uwadze, iż w ostatnich miesiącach stawki referencyjne WIBOR podlegały ciągłemu wzrostowi, co skutkowało drastycznym wzrostem wysokości rat kredytowych dla kredytobiorców posiadających kredyty złotowe. Propozycja ugodowa w przedstawionym powyżej wariancie stanowi zatem swoisty paradoks z tej przyczyny, że bank niegdyś odmówił wielu kredytobiorcom kredytu złotowego z uwagi na brak zdolności kredytowej. Jednocześnie osoby te miały zdolność kredytową w zakresie niżej oprocentowanego kredytu indeksowanego do waluty CHF. Tymczasem propozycja ugodowa w kształcie zaproponowanym przez bank może sprowadzać się w istocie do narzucenia kredytobiorcom kredytu, na który nie było ich stać w przeszłości. Ponadto należy mieć na względzie, iż zawarta ugoda, odmiennie niż wyrok ustalający prawomocnie nieważność umowy kredytowej, nie będzie stanowić podstawy do wykreślenia hipoteki z księgi wieczystej, bowiem umowa kredytowa nadal będzie pozostawać w mocy, a hipoteka stanowić będzie formę jej zabezpieczenia.